Witajcie, witajcie, jestem Pan Choinka i dzisiaj jest odcinek znów z szafą.
Siema.
No i dzisiaj będzie odcinek iścia do netheru. To okej, widzowie, yy, no to chyba lecimy. Chodź, szafa. Ale poczekaj, nie mam zbroi i muszę coś zjeść w sumie.
Mm. No ja mam marchewki, to ci mogę parę dać.
Zobaczę, co coś zjem.
E, problem. A, dobra.
Lag.
Mhm. Czekaj.
Czekaj, bo ja mam pomysł, muszę do craftingu. No, to dobra, musimy zejść głębiej. Lecimy. Dobra, nie mam, nie, no.
Tylko, że ej, jak coś? Ja mam jedną perłę, to jakoś mogę się sklaczować.
No, zbytnio nie mam rzeczy. Ale co to robi? Co on tu robi?
Nie wiem.
Twierdza!
Se- Ścierkę wezmę. Czekaj.
To wziąłem dirta. To jest... O kurde. Kurde. Dirt to najlepszy budulec. <laughs> Uważaj. Co ty robisz? Nie gin na moich oczach. Co ja robię? W sumie... Dobra, lecimy. Ej, mam pomysł, żeby tak... No, na dwudziestym odcinku przejść Minecrafta, okej?
No.
Na razie się zbrójmy, ale tak...
No.
Ale tak szybko się w ogóle yy, zbroiłeś totalnie. Ale właśnie ja nie, nie właśnie nienawidzę zbytnio takiej twierdzy zakopanej. Nie wiem jak ty.
E, Musimy szukać odkopanej twierdzy.
Albo zostańmy w tej, no, no tam musimy znaleźć miejsce tam, gdzie jest odkopana, więc... Mam pomysł, ty idź tam, ja tam.
Dobra, ja już mam.
Odkopaną?
Tak, znaczy mamy spawner.
Dobra. Spoko, tam niż lub coś. Ja oznaczam pochodniami tam, gdzie byliśmy. Rozwidlenie.
Pomóż.
Spawner! Help, help! Ginę, ginę.
Gdzie jesteś?
Znajdź mój nick. Tutaj, widzę twój nick.
Dobra.
Dobra, to chodź. To jest spawner.
Chodź tu.
Już żyję już.
No ja też mam tu.
Czekaj, zaznaczę pochodnią. Pochodniami.
A no, bo musimy, a ja bym to zniszczył.
Pierdolę. Nie, nie nic.
Nie chcę tego niszczyć, ale ch- przez chwilę chciałem.
Musimy rozkopać to, żeby się więcej rozpiło.
A w ogóle jak to tak szybko zebrałeś y, to?
Co?
Y, taką zbroję.
No normalnie.
Na odcinku. Znaczy mm, poza odcinkiem.
Normalnie, poszłem sobie na godzinkę, nie wiem, z dwie godziny kopałem diaksy. Uzbierałem tam, nie wiem, trzydziesty level.
Są gnojki. Palę się!
Czekaj, jeszcze pozbieramy z y, dwanaście jakoś.
No, poczekaj, ja mam jedną pałkę Blaze'a.
Daj.
O kurde, jak się przestraszyłem. Bo ja nie mam mieczy. A no, bo one też giną przez śnieżki. No, zapomniałam, bo to w końcu taki... No. Coś nie, nie lubię. Dobra, lecimy.
Nie, y, musimy wyjść stąd jakoś.
Ja wiem, gdzie jest jedno wyjście. Najlepiej pochodniami zaznaczyłem, żebyśmy się nie pogubili.
Y, musimy posłuchać brodawek.
Dobra, czarny szkielet. Czarnuch. Lawa. Kopiemy się? Dobra, ty jesteś szybki. O Boże.
Lawa.
Czy to netherite?
A.
Co za... Poczekaj, z glowstone zbiorę.
Idziesz?
O, znalazłem kolejny spawner. Tylko że... Au, wow, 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 wow. Ej, groźni są.
Chodź tu.
Ej, help, help, help. Ej, ja nie wiem, jak zejść. Przecież ja zginę. Masz sobie, żebym wyląd...
Masz łódkę. Masz łódkę.
Co mam?
Łódkę.
Jaką kłódkę? Dzięki.
Czekaj, bo nie dosięgam tu. Dzięki. Ej. Dobra. Ale...
Nie bij go.
Wiem, ale nie zgubimy się od wioski?
No i kill. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A no faktycznie, mam dobrze, mam spawna. Dobra.
Nie zabijaj go, nie zabijaj go.
Dobra.
Gdzie on jest?
Ja nie mam zbytnio złota.
Chodź tu z nim.
Ja nie mam złota, mam, mam tylko te odręki. Ale wezmę sobie. Więc no. Ej, mam pomysł, nie wiem, mur budować, albo nie wiem, jakieś na wioskę. Dobra, idę grzybki pozbierać. Sobie sobie zupkę.
Potrzebujemy takiego z kuszą.
Dobra. To nie wiem, czy znajdziemy, ale chyba. Dobra, zebrałam trochę grzybków. Idę cię szukać.
O.
Chłopa z kuszą znalazłem.
No ja też tu mam.
Zabić?
Chodź tu z nim.
Dobra. A nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, idę do ciebie. Mnie w dupę strzela.
E, tutaj chodź do kanionu.
No właśnie wiem, gdzie ty jesteś, ale nie wiem, jak znieść. Tam ci go zrzuciłem. Chyba idzie do ciebie.
Dobra.
Chodź tu do mnie.
Co się stało?
Chodź. Masz ten crafting?
Nie mam craftingu w ogóle.
A masz drewno?
Mam.
Daj.
Ale z niego się nie zrobi... A nie, zrobi się crafting, dobra. Czekaj. Bierz te wiaderko. Ja, a czy ja zabiorę? Ty rób. Jak się robi? Dobra, tak się robi. Dobra, to ja zrobiłem z siedem.
E, Jak coś, możemy iść pod lawę, bo mamy odporność na ogień.
Dobra.
Tylko nadal nie mam ten per perły. Nie, nie chcę wykop, nie chcę wyrzucić.
Czekaj. Ej, odejdziesz, bo ja teraz chcę spróbować. Może.
Ale...
Dobra, to tam zostaję, idę poszukać dla siebie. Dobra, ja na razie... Zostawiłeś tamte w ogóle? Dobra.
Dobra, chodź.
Dobra, gdzie ty?
Nie, przy portalu. Jestem w domku.
No gdzie to jesteśmy?
Ej, k- dobra, mamy kowadło.
To gdzie to już? Ja lecę już do domu, na razie już chyba tyle. W sumie y, byliśmy w, net, w neterze, zrobiliśmy, no mat trochę dużo rzeczy, ale naprawdę mało. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Był nawet krótki, no. No z osiemnaście minut jednak nie aż taki krótki, więc dobra. To widzowie, z tym odcinek to nie wiem, z czego może będziemy akwarium robić, nie wiem. No to dobra widzowie, żegnam was i elo.